Dzień dobry kochani, witajcie bardzo serdecznie. Zapraszam Was do czytania, co byś potrzebował wiedzieć na ten moment swojego życia. I przygotowałam dla Was już karty, dlatego że to są aniołki, a to są przekazy od duszków przyrody, więc chciałam przeczytać, co to oznacza, żeby Wam przekazać. Natomiast tutaj z kart za chwilkę przy Was przetasuję i dopowiem jeszcze, co energia chciałaby Tobie przekazać na ten moment Twojego życia. Zapraszam Was także, kochani, do czytań indywidualnych, do rozmów telefonicznych, do kontaktu ze mną. Jeżeli macie potrzebę, możecie również wykupić po prostu sesję coachingową, na której będziecie mieli możliwość porozmawiania, otworzenia się, ale także ofertę z kartami. I jeszcze chciałam Was zaprosić do Kręgu Kobiet, który się odbędzie siódmego sierpnia w Gdańsku, więc jeżeli jesteście na miejscu, to Was bardzo serdecznie zapraszam. Będą przekazy z tarota, z run i będzie temat o lęku poruszony. Jak sobie z tym radzić i co można zrobić, by przestać się bać i zacząć myśleć racjonalnie. Kochani moi, przede wszystkim, co potrzebujesz wiedzieć na ten moment? Jeżeli jesteś tu i odtworzyłeś ten filmik, to i czujesz, że to jest dla Ciebie, to dostajesz wiedzę ode mnie taką. Krasnale, Kristal, mówią tak. Połącz się z przyrodą. Połącz się z ziemią. Krasnale zawsze symbolizują yy, ziemię. Krasnale jako energia pomagają człowiekowi rozwiązywać problemy ziemskie. Pomagają troszczyć się o Twój dom, o Twoich bliskich. Jest to taka energia, która Ciebie zaprasza do tego, byś zatroszczył się o to, co jest najbliższe Twojemu sercu, byś zatroszczył się także o miejsce, w którym mieszkasz. To ważne, dlatego że jeżeli będziesz dbał o przestrzeń, w której mieszkasz, krasnale będą Tobie ochoczo pomagać rozwiązywać Twoje problemy. Legenda głosi, że można podziękować im za to, że wspierają Ciebie poprzez właśnie zostawienie małej ilości mleka i chlebka. <laughs> Ale to jest wiadomo, słuchajcie, legenda, tak? Niemniej jednak jest tutaj pokazane, że energia Ciebie wspiera, że nie jesteś sam ze swoimi problemami, że ym, W najbliższym czasie będą zmiany w Twoim życiu, które mają zaprowadzić porządek, porządek, czystość, spokój. Tutaj miłość, ciepło, blask, radość i uśmiech idą do Ciebie. I ta energia tutaj pokazuje się po to, byś miał wiarę, byś miał wiarę, że w najbliższym czasie będzie u Ciebie po prostu lepiej w Twoim życiu, tak? I ta energia pokazuje się po to, żebyś wiedział, że na zapleczu Twojego życia pracują pomocne duszki, yy, Twoje, <clears throat> Twoje anioły, yy, Twoje istoty, twoi, Twoi przewodnicy, którzy Ciebie po prostu prowadzą i wspierają. Nie jesteś w tym sam. Z kolei anioł Kristal pokazuje tutaj, że ufaj i miej nadzieję. Na horyzoncie pojawiło się coś nowego i coś pozytywnego, chociaż Ty jeszcze może tego po prostu nie dostrzegasz, nie widzisz, tak? E, ja Wam przeczytam, co tutaj jest napisane. Ok. Nasiona, które zasiałeś, zaczynają kiełkować. Może nie jesteś jeszcze świadomy tych zmian, ponieważ to dopiero początek drogi. Teraz bardziej niż kiedykolwiek musisz zachować optymizm oraz jasny obraz Twoich pragnień i zamiarów. Unikaj sceptyków i ludzi, którzy emanują negatywną energią. Do realizacji Twojego celu niezbędne są codzienne, konsekwentne działania. Jeśli to zaledwie maleńkie kroki. Rozmowa telefoniczna, list lub odpowiednia lektura pozwolą Ci zachować wysoki poziom energii przemiany. Każdego dnia pomyśl o tym, co już osiągnąłeś lub o ile zbliżyłeś się do urzeczywistnienia swojego marzenia. I oczywiście na każdym kroku proś anioły o pomoc. Tak więc, kochani, tutaj widać porządki, przygotowywanie się do zmian, dostajesz wsparcie energetyczne, yy, informację, że nie jesteś sam i nawet jeżeli jeszcze nie widać nowego początku, to tylko dlatego, że on dopiero zaczyna kiełkować. I potrzebujesz ufać i mieć nadzieję. I potrzebujesz tą miotełką wyczyścić ze swojego życia wszystko to, co Tobie zaniża wibracje, co Ciebie odciąga od Twojego celu, co Ciebie pozbawia siły.
Jakie myśli, jakie przekonania, jakimi ludźmi się otaczasz, co y, kto wnosi do Twojego życia lub co Ty sam wnosisz do własnego życia. Czas na zrobienie porządków. I widać, że tutaj już niedługo em, będzie jakiś taki fajny okres w Twoim życiu, gdzie będziesz się cieszyć, gdzie będziesz pozytywny, gdzie będziesz wolny przede wszystkim. Więc nie trać nadziei, nie trać nadziei, ale też anioł tutaj podpowiada, że Ty każdego dnia powinieneś zrobić jedną maleńką rzecz, by przybliżyć się do urzeczywistnienia tego, czego pragniesz, tak? I to jest bardzo ważne, bo anioły i energia bez Twojej y, zgody, bez Twojego pozwolenia po prostu Ci nie będą miały możliwości pomóc. Więc też warto poprosić Boga, anioły o wsparcie. <clears throat> Co na ten moment powinieneś, powinnaś wiedzieć? Przesłanie z kart dla Ciebie. <laughs> No proszę, to powinnaś wiedzieć lub to powinieneś wiedzieć. Koło fortuny idą wielkie zmiany. Idą wielkie zmiany do Twojego życia. I one już idą od jakiegoś czasu. I pomimo, że możesz mieć poczucie, że tracisz grunt pod nogami, jesteś proszony o to, by zachować równowagę, by zaufać w prowadzenie, prowadzenie Ciebie, tak? Co nie oznacza, że masz być bierny i pozwolić na to, by e, życie Ciebie przeczołgało, tylko tu jest taka potrzeba nauczenia się, że nie wszystko, do czego się przywiązałeś lub nie wszyscy, do których się przywiązałeś, są dla Ciebie tą opcją korzystną. Dlatego na horyzoncie są zmiany, które mają odwrócić Twój los na lepsze. Często my, kochani, boimy się zmian. Boimy się tego, co się wydarzy, kiedy podejmę taką i taką decyzję. Ale wiecie co? Paradoksalnie najtrudniej jest dokonać zmian w naszym życiu wtedy, kiedy jest nam w czymś bardzo niewygodnie i źle. Bo my tak się przyzwyczajamy do tego dyskomfortu, do, yy, do toksyczności, do tej niefajności, tak się do tego przyzwyczajamy, uznajemy to po prostu za część naszego życia, tak?
za nieodłączną wręcz część naszego życia, że trudno jest nam puścić to, co toksyczne. Chcemy naprawiać innych ludzi, chcemy naprawiać cały świat, a tutaj właśnie, jeżeli coś nie wychodzi, jeżeli coś nie idzie, to jesteś proszona o to, by to po prostu puścić. Nie opierać się temu, co nowe. No dobrze, no to zobaczmy, co w takim razie tutaj idzie do nas. <clears throat> Co tutaj do nas idzie, jakie zmiany idą. Jakie zmiany idą. No, idą wielkie zmiany, słuchajcie. I powiem tak, te zmiany mają już zadziać się, bo prawdopodobnie jesteś w jakiejś sytuacji, relacji, w miejscu, gdzie jest bardzo niebezpiecznie dla Ciebie już, dla Twojego zdrowia psychicznego, tak? E, tak bym powiedziała. Popatrz, tu jest czarny obraz na dole, więc tak jakby mm, unieś się nad tym i wejdź w tą lekką przestrzeń, tak? Nie trać też z tego powodu balansu. Sześć mieczy mówi o tym, że czas wdrażać do swojego życia tylko te działania, tylko te rozwiązania, które będą Tobie przynosiły, przynosiły adekwatne rezultaty, adekwatny efekt, tak? E, które w ogóle Ci będą przynosiły jakąś zmianę, jakąś zmianę. E, więc mm, powiem tak, jak już te zmiany się rozpoczną, bo to jest jeszcze taki etap trochę przygotowawczy, jak już te zmiany się rozpoczną, to już tego koła nie zatrzymacie, tak? Wasz los, jeżeli teraz jest trudno, jeżeli jest źle, ma się odwrócić po prostu na lepsze. Sześć mieczy mówi o tym, że Ty zakańczasz jakiś konflikt wewnętrzny, zewnętrzny. Pakujesz swoje torby i po prostu odpływasz. Zostawiasz przeszłość za sobą, idziesz w stronę nowego początku. Jesteś poraniony, widać. Mam poczucie, że może funkcjonowałeś mm, jako ofiara. Nie potrafiłaś, nie potrafiłeś ze sobą stanąć. Miałeś nałożone okulary osoby bezbronnej, która nie wie, jak sobie poradzić w życiu, która nie wie, jak wyjść z jakiejś opresji. Teraz te zmiany, które przyjdą, przewrócą Twoje życie do góry nogami po to, żebyś mógł założyć okulary zwycięzcy, a nie kogoś, kto jest okaleczony przez życie. Tak? Mm, dobra. Teraz Jeszcze, co Ci przyniosą te zmiany? To jest karta brama, czyli Wy przechodzicie teraz, słuchajcie, przez yy, jakby taki inny portal, tak? Przechodzicie do takiej, powiedziałabym, rzeczywistości, w której ma być spokój, harmonia. Um, powiedziałabym też wyciągnięcie wniosków z przeszłości i mam poczucie, że tutaj wielu z Was po prostu wzmocni bardzo mocno siebie um, zgodnie z właśnie nauką kintsugi, tak? Czyli japońską sztuką klejenia naczyń, ale jest to przełożone na yy, jakby klejenie tej Waszej duszy, czyli Wasze wszystkie blizny są złotymi nićmi, które teraz umocnią Was, jakby naprawią konstrukcję Waszego ciała, Waszej duszy i dzięki nim stajecie się mądrzejsi, unikatowi i przede wszystkim mocniejsi, tak? Kintsugi. Mhm. Co jeszcze tutaj te zmiany mają wnieść w Twoje życie? Co jeszcze te zmiany mają wnieść w Twoje życie? Mają zapoczątkować nową drogę. No i słuchajcie, w tle czytania jest karta gwiazdy, czyli odrodzenie. Pójście zgodnie z własnym przeznaczeniem. Tu do tej pory Wasze przeznaczenie nie było realizowane z powodu e, <clears throat> utknięcia w niewłasnych historiach. Tu jest nowy początek i dotarcie do swojego przeznaczenia. Czego potrzebujesz? Odwagi i zaryzykowania, postawienia wszystkiego na jedną kartę. Dziękuję Wam, kochani, bardzo. Zapraszam do czytań indywidualnych. Wszystko w opisie pod filmem. A tymczasem buziaczki i pa pa!